Są, są, są no, młodzieńcy, mężczyźni, którzy przychodzą z jakichś tam rodzin, którzy coś po, po, posiadają. Dlaczego? Bo innym nie zazdrości, jeszcze się podzieli. A jest wielu, którzy jak przyjdą z rodzin ubogich, co jest jakimś walorem, e, innym zazdroszczą i się nie mają podzielić. Nie mają czym podzielić, albo się nie chcą podzielić. Takie miał spostrzeżenie albo jakąś taką, taką prawidłowość wyciągnął, wyciągał. Coś w tym jest na rzeczy. Coś w tym jest na rzeczy. Dlatego, że yy, w Kościele przez wieki, w strukturach kościelnych, wiele funkcji ważnych, wysokich, biskupstwa, kardynalstwa i, i, i łącznie z papiestwem, było związane z wysokim statusem urodzenia i majątkowym. I pa, pa, Pan Jezus, który różnicy między, nie, nie ma zważania na osobę w znaczeniu majątku osoby, także się takimi osobami jak najbardziej dla dobra Kościoła posługiwał i oni się Kościołowi przysługiwali z bardzo ważnego powodu. Nie mieli kompleksu władzy i bogactwa. Niech Pan dziś zapyta, dlaczego niektórzy hierarchowie kościelni będą milczeć w wielu sytuacjach. Mogliby bardzo dużo powiedzieć i powinni byli powiedzieć. Będą mieli kompleks, że nie mają tego, co by chcieli mieć, a mówiąc odcinają się od tego, co mają nadzieję osiągnąć. Albo jeszcze zdobyć, przynajmniej żeby nie stracić. Mają kompleks, zwykły kompleks. Mamy, możemy mieć. Przykładem jest arcybiskup Lefebvre. Jak przyszło sobór i posoborowie, zaczęto tak jak w tej chwili, jak, jak mistrzostwa, mistrzostwa piłki są, to słyszałem, że któryś tam mecz był sędziowany przez skład sędziowski żeński. No i to, no, ja bym tam jako piłkarz nie chciał, jakbym był piłkarzem, że mi kobieta gwizdała i, i jakby przyszło tam jakieś decyzje podważyć, że się z kobietą na boisku użerać. Ale to jeszcze by dało radę jakoś prze, przetrawić. Natomiast słyszałem jeszcze i dodatkową informację, że postawiono parytet. Parytet, czyli wymaganie, że ta sędzina główna, która sędziowała, nie pamiętam, chyba mecz jakiś tam Niemców, miała sobie dobrać po jednej innej sędzinie, tylko była zasada. Jedna ma być z Afryki, a druga z Ameryki Południowej. Takie zasady, że nieważne są kompetencje w sędziowaniu, byleby była tam z określonego kraju. Więc tu, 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 tu co mi się Co, co, co mi się nasuwa do, do tego, że wątek mi, mi, mi odszedł. Dlaczego chciałem tutaj o kobietach powiedzieć, o parytecie kobiet. Że arcybiskup Lefebvre, już, już, już mam, jak był biskupem, w, biskupem i, i delegatem Stolicy Apostolskiej w Afryce, to akurat przyszedł ta, ten czas takiego wyrównywania parytetów, tak by to można nazwać, kleru y, y, diecezjalnego, który zostaje biskupami. Czyli takie wołanie biskupi czarni, biskupi nasi. I on mówi, dobrze, ale jakie masz zaplecze? Dobrze, ale jakie masz zaplecze? Czy jesteś w stanie normalnie jako biskup czarny, który jest stamtąd, to zaplecze zapewnić, które jako biskup dobrze jest, jak może biskup zapewnić. Proste przykłady, jako, jako syn przemysłowca, jak był w Afryce, był w możliwości jako jeden z pierwszych chyba tam samochód zorganizować po prostu, żeby tam musiał go ukraść, nie musiał go uprosić, no, po prostu z kanałami, które dysponował, był, był w możliwości. Także, że sprawa sknerstwa, sprawa, sprawa bycia kutwą, czyli bycia skąpym, i to ważne jest, że skąpców znajdziemy wśród ubogich i wśród bogaczów. U wielu bogaczów znajdziemy pieniądze bez skąpstwa, u wielu ubogich skąpstwo bez pieniędzy, czyli ktoś, kto jest ubogim, wcale jeszcze nie znaczy, że nie jest skąpy. Może być. I dlatego może, może być dla, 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 dlatego ubogi. Nie otrzymał od Pana Boga. Jak skąpi będąc ubogim, to jakby skąpił, jakby miał. Skąpy jest bałwochwalca. Słowo bałwochwalca znaczy tak, czyli, przy, czyli oddaje stworzeniu chwałę, która przynależy Bogu.
Kanäle warnen, bevor es zu spät ist. Es ist in Deutschland seit Jahren ein Problem und die Flutkatastrophe in Rheinland-Pfalz und Nordrhein-Westfalen haben das im vergangenen Jahr deutlich gezeigt.
To jest jedyne. Bo Bogiem jest, Jego jest pieniądz. Bożkowi temu, groszowi, poświęca wszystkie swe troski i myśli, wszystkie dążenia i
Der letzte Test ging dann auch öffentlichkeitswirksam zu einer Lösung.
Ja, keine Sirenen, keine Warn-Apps, alles blieb eigentlich still.
zamysły, wszystek pot oblicza swego, a nawet duszę i zbawienie.
Und aus den Fehlern wollen die
Tertulian.
Behörden jetzt gelernt haben.
Jak aniołowie w niebie znajdują szczęśliwość swą w oglądaniu bóstwa, tak skąpy znajduje ją w oglądaniu, dotykaniu i przeliczaniu swych pieniędzy.
Um Punkt elf Uhr starten die bundesweiten Warntruppen-Alarmtests. Jetzt also heute, und Tim Garthoff hat sich das schon mal angeschaut.
Pieniądze i mienie są dla skąpego nie środkiem do zapewnienia sobie egzystencji i osiągnięcia zbawienia, tylko samym celem ostatecznym. Skąpy ubóstwia zaiste pieniądz, jako owi Żydzi tańczący około złotego cielca. O, jakiż to grzech, który oddaje nas w poddaństwo rzeczy stworzonych dla usług naszych świętego, yy, świętego Franciszka Salezego. Panować masz nad pieniędzmi, a nie służyć im. Seneka. Pamiętaj o tym, by pieniądz był ci tylko środkiem do czynienia dobrze. Pieniądz zasługuje tylko wtedy na miano dobra, jeśli jest sprawcą dobra. Pieniądz zasługuje tylko wtedy na miano dobra, jeśli jest sprawcą dobra. Tak zapytam, pan miał okazję kiedyś liczyć, no bo trudno by mnie pytał o posiadanie większą sumę pieniędzy? Trząsły się panu ręce, czy nie? Byłem kiedyś świadkiem, jak byłem w Sudanie i tam jakąś miałem funkcję związaną, że, że musiałem, no, otrzymywałem z inspektoratu, tam to się nazywał delegatura, z Europy, czyli z naszych struktur większej ilości pieniędzy, bo tam budowy szły, to się na, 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 na ilości tam tysiące, dla mnie to były wielkie pieniądze, jako kleryk, ksiądz, to nigdy takimi sumami tam nie, nie, nie patrzyłem na takie sumy, Mar, nie marek, tylko, tylko euro, wtedy tam się rozliczenie robiło. W każdym razie byłem w Kartumie i miałem zorganizować transport materiałów budowlanych do, do, do Łał. To było tam tysiąc osiemset kilometrów przez busz, dwie ciężarówki były wysyłane z materiałami, jedna z drewnem, a druga z, z, ze stalą do naszej szkoły, plus samochód jeszcze załadowany, który z kart do Kartumu przypływał. W każdym razie w tych naszych tam strukturach dwie osoby pomagały ten transport załatwić. Taki pan, który pracował w naszej szkole i który z tego tytułu, że to był z miejscowego środowiska, tam załatwiał, załatwiał służbę, która, służbę, czyli gościa, który ten transport organizował. Ja chciałem sam tam z nim jechać, w sensie towarzyszyć, mi zabroniono, bo mówią, jak cię gdzieś w buszu porwą, to yy, zażądają okupu za ciebie, tak nie wolno ci, musisz samolot, samo, samolotem lecieć, nie możesz z nimi tamtą ciężarówką jechać.
A chciałem tak jakieś przygody i zobaczenia. Jak to jest. W każdym razie dogadałem z nimi wszystko. Transport wyjechał z, z, z tego Chartumu, ale coś wyszło, płaciłem za to reklamówką pieniądze. Tak, taki miałem worek, tak jak pochlebnia jest, tam taki lniany worek, to zapłaciłem tam za te dwie ciężarówki, to poważne kwoty były. W każdym razie coś mi wyszło, że, że, że w rozliczeniu, w rozliczeniu czegoś nie byłem pewien. I tak się pożegnałem, to dwóch świeckich było akurat w tym przypadku z tymi panami. Musiałem wrócić do biura, gdzie zostawiłem tą, tą reklamówkę, reklamówkę pieniędzy. I musiałem wrócić, więc zapukałem, chyba tam nie czekałem zbyt długo na, na proszę wejść, tylko otwarłem i oni akurat byli, byli w, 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 w takim, ile dlatego, w każdym razie jak zobaczyłem tych dwóch panów, wyglądali zupełnie inaczej niż w rozmowie ze mną. Jak rozmawiali ze mną, to zdawało się, że te sumy nie robią na nich wrażenia. Natomiast tu się po prostu jak w kartach dzielili. I jak ich zobaczyłem, to miałem wrażenie, to czarni ludzie, yy, Arabi, jakby, jakby jak mrówki czy skorpiony, jak tam widziałem w buszu, jak rozbierają yy, jakąś tam glizdę czy coś takiego. Po prostu żal mi się wtedy zrobiło, bo, no bo pieniądz ma ogromną, ogromną e, siłę. Jak się go nie ma, rzecz, że te osoby były tymi, które w stosunku do innych miały dużo, dużo, dużo więcej. Więc tak zobaczyłem, że bardzo im zależało na tym, żeby wobec nas, czyli, czyli kapłanów, mieć taką postawę, że no, dżentelmeni nie mówią o pieniądzach. A później widziałem, że tutaj to, to no, wielka, wielka namiętność. Tak, nie? To, także, że mogę Panu Bogu dziękować, że jako zakonnik to właśnie zawsze gdzieś się było, bym powiedział, bezpieczniejszym od, od, od pieniędzy, że, że no jak Pan składa ślub ubóstwa, posłuszeństwa, czystości, no to, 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 to wszystko jest przełożonego, nie?
Mordowali też czarnobrzuśnie na taką skalę, jak mordowali w wyniku swojego antypolonizmu Polaków, także przedstawicieli innych narodów. Wśród tych obywateli trzeciej Rzeszy, a więc tych, którymi jako zbrodniarze i niemieccy naziści mieli w sensie podstawowym, w pewnym sensie się opiekować.
Przełożone. Teraz jest sytuacja Jakiej się ksiądz znalazł, daj Boże, że przez łaską Bożą będzie żyć tak, jak żył, jako zakonnik.
W obozie działdowskim ginęli także ci, którzy zostali nazwani niewartymi życia na tej ziemi. Obóz w Działdowie był miejscem realizacji także akcji T cztery. Drodzy Państwo, to nie tylko przerażająca zbrodnia na polskim narodzie, zbrodnia oparta o fundament antypolonizmu, ale to także regularna kradzież, o czym świadczą nasze badania archeologiczne.
I że dobrzy ludzie pomogą też mu tak się nastawić na pokusę. Chciwość pieniędzy, namiętność pieniędzy jest rzeczą bardzo,
Ludzi, których prochy spoczywają tutaj, mordowano i okradano.
bardzo dojmującą, że Bóg nie jest dla nas najważniejszym źródłem pieniędzy.
Gdy w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim na terenie całej Rzeszy Niemieckiej rozpoczęła się akcja tysiąc pięć, Niemcy postanowili także pozbyć się odpowiedzialności za te zbrodnie, których dokonano.
Tu mi obrazki właśnie, dwa z Afryki zostały. Jeden tu, tak jak mówię, o pieniądzach, a drugi, a drugi to on, no to, to znaczy z innej beczki jest, ale,
Tylko w roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego, pierwszego marca, w tym miejscu szczątki osób wydobywano, palono, wcześniej polewano benzyną, chrustem, ale też innymi materiałami łatwopalnymi.
ale do, dotyczył osób, które nam usługiwały do stołu. E, bardzo grzecznie, też w Afryce, też w Sudanie. A potem my z kolacji wy-, wyszliśmy i, i zostały dwie osoby, które po nas sprzątały z personelu z Afryki, no z czarne dziewczyny, murzyny.
Palono ich i poddawano mieleniu, aby ta zbrodnia nigdy nie ujrzała światła dziennego, aby nikt nie poniósł odpowiedzialności za zbrodnie niemieckich nazistów.
Też, o, a, a, i, i, i po prostu ja, ja to podobnie wszedłem i one żarły po prostu.
To się, drodzy Państwo, nie udało, bowiem Instytut Pamięci Narodowej, Komisja Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu z pełną determinacją poszukuje ofiar i bohaterów drugiej wojny światowej i nigdy Instytut Pamięci Narodowej nie pozwoli na to, aby choć jedna ofiara została zapomniana.
Rzuciły się na jedzenie tak jak, jak wilk, bo chyba były głodne, albo jeżeli nie głodne od, od ilości, no to no na stole były szaszłyki, coś tam, no to na, na, na te rzeczy. Także dziś słyszymy o skąpstwie i o, o, o byciu kutwą, no więc sobie to przypominam takie obrazy, takie tępają.
Chciałem serdecznie podziękować prokuratorowi Tomaszowi Jankowskiemu za wielką determinację i konsekwencję w przywracaniu prawdy o tym miejscu.
Także dobrze by było się w ciągu życia tym przynajmniej przy tym, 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 tym grzechom sprzeciwiać.
Dziękuję także Polskiemu Uniwersytetowi Medycznemu, profesorowi Andrzejowi Osowskiemu za to, że także genetycy i archeologowie z tego uniwersytetu doprowadzili do miejsca, w którym jesteśmy dzisiaj.
Ilekolwiek by nam było dane się mierzyć z pokusą do skąpstwa czy do, do bycia kutwą.
W tym miejscu, drodzy Państwo, Instytut Pamięci Narodowej odnalazł siedemnaście i pół tony prochów ludzkich szczątków, co znaczy, że w tym miejscu spoczywa około ośmiu tysięcy ludzi zamordowanych przez zbrodniczy niemiecki system nazistowski.
No i dalej jest, jest rozwinięcie jeszcze, to daj Boże, że przeczytam następnego dnia. Pan coś by tu dopowiedział, do, do, dopytał. Tak się podzieliłem wie, tymi dwoma jakimiś obrazami o, to, o sknerstwie i skąpstwie.
Nie pozwolimy na to, aby o tym zapomnieć. Dziękuję bardzo.
Czy można być skąpym w przyjmowaniu dobra Bożego?
Jako ludzie jesteśmy poddani prawu, które nie zależy od nas, Bożemu. To znaczy istniejemy z daru Bożego. Pan Bóg nas stworzył. Istnienie mamy od Boga i wszystko to, co to istnienie zabezpiecza.
W związku z czym w pierwszej kolejności człowiek musi przyjąć, zanim jeszcze cokolwiek w tym świecie da. Na przykład się ro-, rodzimy, to człowiek w ogóle wśród, wśród istot wszystkich, wśród ssaków, to, to najdłuższy trwa okres edukacyjny i wychowawczy, zanim stanie na nogach, czyli sam się samodzielni. Na co ten czas jest przy, w człowieku? Na przyjmowanie. Rodzimy się, żebyśmy mogli